W dzisiejszym szybkim spojrzeniu zerkniemy sobie na grę, która z ekranu smartfona nagle stała się tworem pecetowym. Prosta i do tego pikselowa, ale czy to wystarczy, aby odniosła sukces na blaszakach? Przed wami PIXEL WORLDS, czyli mobilna gra społecznościowa z minecraftowym zacięciem. Ja jestem Kuro i zapraszam was do oglądania. Od chwili uruchomienia mamy pełną swobodę wyboru. Możemy wejść do światów stworzonych przez graczy, czy też samemu zaprojektować swój własny kawałek podłogi. Ogranicza nas jedynie wyobraźnia. Wiele dostępnych poziomów opiera się o różne schematy. Między innymi parkour. Niektóre są prostsze, inne trochę trudniejsze, ale przechodzenie ich daje satysfakcję. Szczególnie przed ukończeniem, kiedy przyjdzie nam umrzeć wielokrotnie. Mamy różne światy, gdzie opowiadana jest jakaś historia, a do tego trafiamy do krain pełniące funkcje tutoriali czy ukazujące jakieś receptury. Najważniejszą rzeczą w takich produkcjach jest jednak społeczność. Możliwość interakcji z innymi i wspólna zabawa sprawiają bowiem najwięcej frajdy. Co ciekawe, nawet ekonomia została oddana w ręce graczy. Nie ma ani limitów w handlu, czy odgórnie narzuconych cen. Wymiana odbywa się w specjalnie przystosowanych do tego światach, które również stworzyli gracze. Właściwie warto brać udział w handlu, bowiem ilość dostępnych przedmiotów jest zaskakująca. Zaczynając od zwykłych mebli, a kończąc na ubraniach dla naszej postaci. Gdy zdecydujemy się stworzyć nasz unikalny świat, zaczniemy pewnie od wydobywania ziemi i kamienia, a z nich otrzymamy nasiona. Brzmi banalnie? Problem jednak, że już na tym etapie rozpoczyna się skomplikowana filozofia craftingu. Chcąc coś wykonać, musimy połączyć inne przedmioty i tak otrzymamy coraz bardziej rozbudowane elementy. Tu jednak trzeba zadać sobie pytanie w początku tego materiału, czy warto było transferować tę prostą grę na komputery osobiste? Większość z nas pomyślałaby, że nie i tutaj trudno się nie zgodzić. Trzeba jednak wziąć pod uwagę, że społeczność Pixel World w większości prawdopodobnie stanowią dzieci. To do nich bowiem skierowana jest ta produkcja. Więc nie dziwne, że twórcy zdecydowali się na wersję pecetową. Trzeba przyznać, że to spory plus dla rodziców, którzy w prosty sposób mogą zająć czymś swoje pociechy. Do tego dochodzą niskie wymagania sprzętowe. W tym momencie jednak ja się z wami żegnam, nie zapomnijcie zostawić komentarza i ocenić tego filmu. Mówił dla was Kuro.